Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Niebawem tu przybędzie pan komisarz generalny. Jak ja mam powstrzymać tego Hirka od robienia dalszych głupstw? <laughs>
Zamiast mamusi i tatusia powinien aresztować tych przestępców. Tyle tu ich fotografii.
Tak, tak, Muminku. Wprawdzie te zdjęcia są bardzo stare.
Stare? To po co właściwie pan trzyma te zdjęcia?
Żeby wyglądało tutaj bardziej policyjnie. Po prostu. Mam pomysł! Hirek! Hirek! Zlecam ci bardzo odpowiedzialne zadanie. Jestem pewien, że będziesz w stanie je wykonać. Tak, a właściwie tylko ty jeden możesz to zrobić.
Tak jest!
Otrzymałem właśnie informację, że ci dwaj brutalni złodzieje ostatnio byli widziani w Dolinie Muminków.
Naprawdę?
Są uzbrojeni i niebezpieczni, bardzo niebezpieczni.
Dlaczego nie poinformował mnie pan o tym niezwłocznie, inspektorze?
Nie byłem przekonany, czy poradzisz sobie z tym zadaniem, ale teraz jestem tego pewien, zupełnie pewien.
Ach, inspektorze, nigdy pana nie zawiodę! Natychmiast zostaną zatrzymani!
O rety, najwyraźniej jest zachwycony.
Jest pan pewien, że mu się uda? Czy Hirek temu podoła?
<laughs> Przynajmniej mam go z głowy, tak, chociaż na jakiś czas.
Co?
Co? Ale o co chodzi?
Do Doliny Muminków przybywa wkrótce na inspekcję komisarz generalny.
To rozumiem, chcę pewnie sprawdzić, czy wszystko jest w porządku.
A tymczasem Hirek?
Właśnie, nie mogę pozwolić, żeby aresztował ludzi na lewo i prawo w czasie wizyty komisarza generalnego. Zapał Hirka zupełnie nie idzie w parze z rozwagą, a to mi sprawia wiele, wiele kłopotów.
To prawda.
Tak rozumiem. I ja też.
Aha.
Witam! <laughs> Witam wszystkich. No i jak wyglądam?
Kim ty jesteś?
Tajnym agentem. Gdybym chodził w mundurze, wszyscy przestępcy natychmiast by uciekli, a w tym stroju wyglądam jak inni ludzie. My, zawodowcy, mamy swoje sposoby i pomysły w naszych genialnych głowach.
Zawodowcy. Też coś?
A więc wyruszam.
Powodzenia!
Chwileczkę. Prawdziwi detektywi mają asystentów. Muminku, wyznaczam cię na mojego asystenta. Wyznaczam cię na mojego asystenta. Tak, Muminku, ciebie, ciebie, ciebie.
Dlaczego mnie?
Zostałeś wyznaczony do pomocy w tym niebezpiecznym zadaniu, drogi przyjacielu.
Ale będziesz miał zabawę, nawet ci zazdroszczę.
Mi daj spokój!
Muminku, ruszamy!
Nie, zaczekaj! Ja wcale nie chcę iść, ja nie chcę!
Powodzenia w nowej pracy! Życzę Sukcesów! Wielu sukcesów!
Nie masz litości!
Och, czy Muminkowi nic się nie stanie?
Szkoda mi Muminka, ale mamy przynajmniej trochę spokoju.
Hirek, patrz!
Hirek? Należy mówić detektywie Hirek. <clears throat> Ale o co ci chodzi, Muminku?
Tu są ślady.
Co? Dobra robota, Muminku. No tak, wygląda na to, że jest ich dwóch.
Wiem.
Tak na pewno. I poszli w tym kierunku. W tym kierunku!
To też jest oczywiste.
No, Muminku, idziemy! Prędko! Dalej, naprzód!
Ale nie wiemy jeszcze, czy to w ogóle są przestępcy.
Najpierw musimy ich odszukać!
Ej, dokąd ci się tak śpieszy?
Sam komisarz generalny przybije mi odznakę. Zostanę policjantem! Policjantem!
Ale się nam udało.
Jaki nam się trafił łup!
Ojej, prawdziwi złodzieje! I to my ich znaleźliśmy!
Nie tak prędko, Muminku.
A?
To byłoby zbyt proste.
Ależ czy oni wyglądają dokładnie tak jak na tych zdjęciach u pana inspektora?
Jesteś amatorem. Ja nazwałbym to doskonałym zamaskowaniem. Żaden przestępca tak by się nie ubrał. To są na pewno dwaj przebrani policjanci.
Ale...
Z fałszywym łupem na przynętę przyszli rozpoznawać środowisko przestępcze.
Czy to możliwe?
Sam się przekonasz za chwilę.
No, bierzemy się za nową robotę, przyjacielu.
Dobra jest. Cześć! Jak leci? <clears throat> Witam, koledzy.
Kim ty jesteś? Co ty tu robisz?
Widzę, że przynieśliście skrzynię na łup. To bardzo dobre posunięcie. I jakie doskonałe przebranie.
Przebranie?
Właśnie! Przy Muminku możecie mówić. My obaj też jesteśmy na służbie.
Na służbie?
Ja jestem Hirek, detektyw Hirek. Detektyw pierwszego stopnia. Nie obawiajcie się, koledzy, nie zdradzimy was. Przecież wszyscy razem służymy tej samej sprawiedliwości. Służymy prawu i sprawiedliwości.
Sprawiedliwości?
Więc wy także spodziewacie się, że przestępcy przybędą tutaj łodzią?
Ty, o co tu chodzi?
Oni chyba nie wiedzą, kim my jesteśmy.
Posłuchajcie, czy wy także jesteście policjantami?
Oczywiście, że jesteśmy.
Policjantami! Ja myślę, że ten dzieciak nas przejrzał.
Albo to jakaś pułapka. Udają, że my jesteśmy przebranymi policjantami, a w tym czasie wezmą posiłki, żeby nas zamknąć.
Hej, co się dzieje? Chyba coś usłyszeli. Biegnijmy! Trzeba im pomóc!
To nie jest zbyt mądre.
Tak, Dolina Muminków to bardzo, bardzo spokojne miejsce.
A to co?
Zastanawiam się, dokąd oni poszli.
Ach, Hirku, według mnie to właśnie byli prawdziwi przestępcy. O, popatrz!
Coś podobnego.
Za to teraz widzę prawdziwego przestępcę, najprawdziwszego z prawdziwych.
Co? Ale on wygląda jak policjant.
Oczywiście, bo to jego przebranie i to niezłe, wprost znakomite. Chytrze to sobie wymyślił.
Rzeczywiście tak sądzisz?
Łapmy go!
Tak, tak, to mi wygląda na łup z kradzieży.
Jesteś aresztowany! Koniec twojej kariery!
Kim ty jesteś?
Koniec gry, złodziejaszku!
Złodziejaszku? Ty chyba nie wiesz, do kogo mówisz.
Cicho bądź!
Ten hełm wygląda jednak zupełnie jak prawdziwy.
Nie do wiary, nie do wiary!
Hirek złapał przestępców.
No nie, nigdy w to nie uwierzę.
Detektyw Hirek składa raport! Wuju, panie inspektorze, złapany na gorącym uczynku i doprowadzony. Detektyw Hirek melduje wykonanie zadania.
Co? Kogo tym razem aresztowałeś? Wytłumacz mi, Hirku.
Kogo? Tego tam!
Co? O nie. Ty. Głupku! Czy ty wiesz, kto to jest? To sam komisarz generalny! Aresztowałeś samego komisarza generalnego, cymbale!
Kogo? Czego się obawiałem?
Ale się porobiło, co? Chyba komisarz jest wściekły.
Ja myślę, że nasz inspektor jest wściekły jeszcze bardziej.
Cóż to? Czy tak zawsze witacie gości w Dolinie Muminków?
Proszę przyjąć najszczersze przeprosiny, panie komisarzu. To okropna pomyłka. Hirek, przepraszaj natychmiast.
Ja bardzo przepraszam! Muminek, ty też bardzo przeproś.
A ja za co mam przepraszać?
Nie pytaj, przepraszaj! Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Niech pan nam wybaczy.
Nigdy w życiu nie aresztowano mnie, ależ to zabawne! <laughs> Czy ja wyglądam na niebezpiecznego przestępcę?
No, ale skąd, panie komisarzu?
Chyba tylko dla rekrucików.
Pomyłka popełniona w młodości to jeszcze nie katastrofa. <laughs>
Pomyłka to mi się podoba.
Czy pan wybaczy mojemu siostrzeńcowi jego błąd?
Tak, policjant powinien być nieufny i nie może niczego przyjmować bez sprawdzenia. Musi zawsze być czujny.
Tak jest!
Z tego, co zauważyłem, ty jesteś bardzo obiecujący, tak, bardzo obiecującym młodym człowiekiem. No właśnie tak, to ja. Aha, będą z ciebie ludzie.
Naprawdę tak pan sądzi?
Tak.
Panie komisarzu generalny, ja chcę być dobrym, prawdziwym policjantem!
Pamiętaj, Hirku, że ja znam cię lepiej.
Lubię ambitnych, a więc czy chcesz pracować ze mną? Będziesz musiał wówczas wyjechać z Doliny Muminków. Czekają cię całe lata nauki.
Będę policjantem! Hurra, hurra, hurra!
A może powinieneś wstąpić do lotnej brygady? Bądź dzielny, Trzymaj, trzymaj się do dzieła!
Gratulacje, Hirku. Powodzenia, drogi Hirku.
Hirku, pamiętaj, że masz robić wszystko, co ci każe komisarz generalny. Policjant musi być zdyscyplinowany.
Tak, panie inspektorze!
Tak się cieszę, że w Dolinie Muminków znów zapanuje spokój.
Ja tam bym wolał kilku prawdziwych przestępców.
Wyruszam! Wyruszam w świat!
Do widzenia!
<laughs> Ja tu jeszcze wrócę!
Przepraszam, że musieliście zetknąć się z moim siostrzeńcem.
<laughs> To było bardzo interesujące doświadczenie.
Owszem, ale cieszę się, że ja nie mam siostrzeńców. Myślę, że nie napiszę powieści kryminalnej.
Do widzenia, Hirku! Powodzenia! Do widzenia!